Ten powerbank jest nienormalny! Rozpakujmy go. dwadzieścia cztery tysiące miliamperogodzin, sto siedemdziesiąt watów na wyjściu. Tak prezentuje się sam powerbank. Zobaczmy, co jest jeszcze w pudełku. Wow! Przewód etui, instrukcja. Jak podoba Ci się taki przeźroczysty design? Zmieści się do torebki, plecaka. Sprawdzamy, jak dużą mocą może się ładować ten powerbank. Mamy dziewięćdziesiąt watów. Mocne i szybkie ładowanie pokazuje, że będzie się godzinę ładował do pełna. Zobaczmy, na co go stać. Podłączamy telefon. iPhony nie ładują się zbyt szybko, tylko dwadzieścia watów, no ale powerbank sobie z tym radzi. MacBook pokazuje, że bateria jest w tym momencie ładowana. Ładuje się i telefon, i laptop sześćdziesiąt sześć i pół wata. Zasilania z tego powerbanka na te dwa urządzenia starczy na ponad godzinę. Jest jeszcze zestaw akcesoriów w postaci specjalnego etui, a to jest najlepsze. Panele słoneczne, które mogą ładować powerbank, jak na przykład idziesz na wycieczkę górską albo po prostu chodzisz po mieście w słoneczny dzień. Podłączamy kabelek U S B C. Ładuje się to pięć wolt dwa przecinek cztery ampera. Powerbank z jednej strony, a z drugiej panele. Daj znać, czy mamy sprawdzić, jak to działa na zewnątrz. A jak wygląda twój powerbank? Cena tego jest w komentarzu.